W tej części kursu porozmawiamy sobie chwilkę na temat dokumentów związanych z nabywcą. Opowiem zarówno o dokumentach księgowych, jak na przykład faktura, ale także nieksięgowych, jak oferta czy zamówienie sprzedaży. Pokażę też, w jaki sposób w systemie Dynamics wygląda pełny proces sprzedaży od oferty do zakończenia tego wydaniem magazynowym i fakturą sprzedaży. Chciałbym, żebyś miał ogólny pogląd na cały proces, jakie dokumenty w nim uczestniczą i które dokumenty po kolei wystawiamy. Oczywiście w dalszej części tego kursu będziemy sobie bardzo dokładnie omawiać wystawienie faktur różnego rodzaju, czy z zamówienia, czy z faktury sprzedaży. Natomiast tutaj pokażę w bardzo dużym skrócie, w jaki sposób ten proces wygląda. Jak widzicie, te podstawowe dokumenty możemy już sobie utworzyć na kartotece nabywcy bezpośrednio, czyli możemy bezpośrednio rozpocząć od oferty czy od zamówienia, zależy jak w firmie jest ustawiony proces. Ja w tym przykładzie pokażę od samego początku, czyli rozpoczniemy sobie od oferty, później przekształcimy tą ofertę w zamówienie sprzedaży. Z zamówienia sprzedaży powstaną dwa dokumenty. Jedno wydanie sprzedaży, dokument magazynowy, który też jest wystawiony na nabywcę, i drugi dokument faktura sprzedaży zaksięgowana. Pokażę też osobne miejsce, w którym jest faktura sprzedaży. Pokażemy sobie też monit, który jest dokumentem, który dodatkowo monituje płatności.